Dzień dobry, z tej strony Joanna Godawa, pracuję w Instytucie Pedagogiki i dziś będę Państwa zachęcać do studiowania na kierunku pedagogika specjalna. Na tym kierunku pracujemy wielu, wieloma różnymi ciekawymi metodami, a dzisiaj chciałabym pokazać pracę za pomocą kart metaforycznych. Karty metaforyczne, nazywane inaczej kartami dialogowymi, to są takie specjalne karty, a, które są znane w kilkunastu krajach na świecie i służą do opowiadania bajek, legend, opowieści. A za chwileczkę pokażę Państwu, jak takie karty wyglądają. Ja mam dzisiaj ze sobą, a właściwie w mojej prezentacji, karty, które, karty, które są z części nazywanej saga. O, proszę bardzo. Trzy pierwsze karty, król, królowa i oczywiście piękny zamek, w którym mieszkają, przywodzą nam na myśl takie bardzo powszechne, znane nam bajki osadzone w naszej polskiej tradycji kulturowej. Patrzcie dalej, a jabłko, drzewo czy pierścionek to też takie znane e, symbole, które przewijają się przez nasze e, bajki. Ale w bajkach, jak to w bajkach bywa, pojawiają się też elementy grozy, cienia, komplikacji, chociaż wiemy wszyscy, że oczywiście w bajkach wszystko dobrze się kończy. Tutaj przedmioty bajkowe, e, takie jak worek, w którym na pewno jest ukryte coś ciekawego. Dzieci mówią często, że jest tam pełno złota, pieniędzy, klejnotów, a dziewczynki patrzą na ten worek tak i mówią, hmm, przecież to jest świetna suknia balowa. E, bo karty metaforyczne właśnie takie są, że można je bardzo swobodnie interpretować i to, co widzi osoba, która trzyma kartę, to w danym momencie jest prawdą. E, podobnie z butelką. Jest bardzo wiele różnych pomysłów na to, cóż się w tej butelce znajduje. E, od wszelkiego rodzaju napojów, poprzez oczywiście dżina ukrytego w butelce, no i oczywiście e, truciznę. Co się też często zdarza i dzieci też często podają, mmm, w tej bajce jest trucizna. Choć karty metaforyczne to nie są karty, którymi można tylko pracować z dziećmi, to jednak akurat ten zestaw, zestaw Saga jest, myślę, że takim wdzięcznym zestawem, który się świetnie do tego nadaje. No i my właśnie tworzymy zajęcia, projektujemy najróżniejsze gry z wykorzystaniem tych kart, a ja dzisiaj przedstawiam takie różne przykładowe karty, no i opowiadam o nich. Tutaj karty związane z przyrodą, ale kiedy się przypatrzymy trzeciej karcie, tą, tej karcie, która przedstawia drzewo, możecie spojrzeć, tam na dole pojawiają się takie wielkie oczy. No i te oczy to może być lis, to może być jeż, to może być potwór, albo jeszcze inna ciekawa rzecz, a może ktoś nam powie, hmm, na tej karcie e, po prostu są dwie plamki, a będą jeszcze tacy, których ich, e, którzy, którzy tych, tych plamek nie zauważą. E, następna karta to oczywiście domek Baby Jagi i ona sama. E, dorośli bardzo nie lubią, nie lubią tej karty, natomiast e, dzieci no, przyjmują ją jako taką, no przecież w bajkach czarownice też się zdarzają. Tu jest mężczyzna, który stracił wzrok, a może jest po jakiejś operacji, a może, jak to mówią dzieci, bawi się w ciuciu babkę. I to są takie różne wyjaśnienia tego, dlaczego ten mężczyzna nie widzi na oczy. Choć kiedy usłyszycie od dzieci na przykład, hmm, on, albo od pojedynczego dziecka, on nie chce na coś patrzeć, no to od razu my, pedagodzy, pytamy, o, a na co nie chce patrzeć? I tutaj ujawnia się kolejny aspekt tych kart, nie tylko taki rozwojowy, związany z rozwojem twórczego myślenia, wypatrywania związków przyczynowo-skutkowych, a tworzenia w ogóle tych związków, ale też aspekt terapeutyczny, bo jeśli to jest tak, że jakieś przeżycia są bardzo trudne, trudno je zwerbalizować, trudno o nich rozmawiać właśnie, to karta, która jest oczywiście symbolem wizualnym, też nam pięknie podpowiada i też jest w stanie wyzwolić pewne reakcje właśnie u osoby, która daną historię, daną bajkę, daną opowieść opowiada. I tutaj taka kolejna wskazówka, że my naprawdę musimy być niezwykle czujni, pracując właśnie kartami metaforycznymi, ponieważ i osoby, z którymi pracujemy, bo tak jak mówiłam wcześniej, to mogą być dzieci, ale mogą to oczywiście być też dorośli, podsuwają nam pewne rzeczy, których nawet czasem oni sami nie są świadomi. Obok karta z posiłkiem, to jest bardzo ciekawa karta, ponieważ dzieci mają swój jakiś siódmy zmysł i wiedzą dokładnie, co na tej karcie jest. No bo jak pytam, a co podano na obiad, to dzieci patrzą i najbardziej powszechną odpowiedzią jest, pomyślcie chwilę wy, co tam podano na obiad, a ja zaraz powiem. Więc na obiad oczywiście podano spaghetti. To chyba jest ulubiona potrawa dzieci oprócz pizzy właśnie. I najczęściej mówią, że właśnie w tym talerzu jest spaghetti. No, oczywiście słyszałam o płatkach śniadaniowych, zupie pomidorowej. Tak naprawdę każdy jest w stanie wymyślić tutaj coś, co dla niego jest najciekawsze w danym momencie, no i oczywiście to, na co miałby ochotę do jedzenia.
W kartach dialogowych przejawiają się oczywiście piękne krajobrazy, a miejsca, dokąd podążają bohaterowie naszych historii. No i pojawiają się też takie karty, które przynoszą takie właśnie światło nadziei, rozpraszają jakieś złe chwile. I to jest właśnie ta trzecia karta z latarnią, która tak właściwie w ten sposób najczęściej jest odczytywana. Na kartach występują też postaci. Postaci są bardzo ciekawie zrobione, ponieważ jak popatrzycie na tą kucharkę z lewej strony, to w pierwszej chwili właściwie nie wiadomo, jaki ona ma humor, bo twarz ma narysowaną tak niewyraźnie, że moglibyśmy się zastanawiać i nadawać jej, czy dobry humor, zły, czy jest zdenerwowana, zadowolona. Może być różnie. I właśnie w tych kartach też o to chodzi, że często postaci są rysowane niewyraźnie, możemy, się, możemy im nadawać najróżniejsze emocje, które w danym momencie nam towarzyszą i to jest też ich taka właśnie wielka zaleta. Trzecia karta pokazuje nam drzwi, takie metaforyczne, może takie bardzo e, związane z jakimś innym wymiarem, innym światem, a postać, która stoi, tak naprawdę może być każdym, bo to może być przecież i kobieta, i mężczyzna, e, i e, też znowu możemy wymyślać do woli. I tutaj dochodzimy do momentu, kiedy e, odkrywamy kolejną właściwość takich opowieści, a mianowicie, że właściwie one nie są niczym ograniczone, bo to wszystko, co nam się kojarzy z kartą, to e, może zostać przez nas bardzo pozytywnie wykorzystane. Ach, przepraszam, pominęłam tutaj jeszcze oczywiście różne narzędzia, pojawiają się w kartach. A mamy miecz, który się może nam kojarzyć z taką walecznością, może walką o coś, a tutaj mamy topór, który może być oczywiście atrybutem drwala, ale może też być a, zupełnie inaczej wykorzystany w historii. I teraz, już zbliżając się ku końcowi moich opowieści na temat kart dialogowych, postanowiłam opowiedzieć dla Was bajkę. Um, powiem szczerze, że prezentację robiłam dawno temu, więc nie pamiętam dokładnie, jak te karty wyglądają i które następują po sobie, więc spróbuję spontanicznie wymyślić dla Was historię. A może e, przed komputerami też spróbujecie swoich sił w wymyślaniu historii. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, za siedmioma jeziorami, a przechadzał się mężczyzna, który zobaczył niesamowite zjawisko w powietrzu, które wyglądało właściwie jak drzwi do innego wymiaru. Postanowił tam wejść, gdyż nie miał nic do stracenia.
Nagle rozejrzał się i zobaczył, że stał się królem. Miał koronę, brodę, a piękne królewskie szaty. I oczywiście był bardzo z tego powodu zdziwiony. W oddali zobaczył piękne drzewo, do którego wybrał się z wielką radością i usiadł pod nim, ponieważ chciał odpocząć i przemyśleć, co też mu się przydarzyło. Z drzewa spadła, spadło jabłko. Akurat w momencie, kiedy król był bardzo, bardzo głodny. Wtedy król pomyślał, że skoro jest królem w jakiejś krainie, to gdzie jest jego zamek? No i oczywiście, gdzie jest królowa? I postanowił ją odnaleźć. Nie muszę wam chyba mówić, że w tajemniczy i niesamowity sposób trafił na instrukcję zapisaną w liście i tam dowiedział się, jak odnaleźć swój zamek i królową. Oczywiście misja była pełna niebezpieczeństw. Dotarł do chatki w lesie. Wiedział, że grożą mu śmiertelne niebezpieczeństwa. Tu macie trumnę, która też pojawia się w kartach dialogowych, chociaż taka uwaga ode mnie teraz, że nie zawsze wykorzystujemy wszystkie karty. Wybieramy takie, które nam są potrzebne akurat w danej chwili. Tu trumna jest symbolem śmiertelnego niebezpieczeństwa, bo pojawiła się Baba Jaga. Niesamowicie niebezpieczna, ale trzeba było z nią jakoś wygrać, żeby dowiedzieć się, jak odnaleźć swoje królestwo i swoją królową. Okazało się, że król był na tyle sprytny, że szybko, szybko pobiegł po różę rosnącą przed domem i wręczył ją czarownicy, która była bardzo zdziwiona, bo nikt nigdy nie potraktował ją jak prawdziwą, piękną kobietę i nie wręczył jej kwiatów. W nagrodę za to czarownica wskazała mu czarodziejską żabę, złotą oczywiście, która powiedziała, jak dotrzeć do królowej. Trzeba było wybrać się do pięknego miejsca, jeziora położonego w górach i tam być bardzo uważnym na naturę i znaki. Tam król spotkał maleńkiego pająka, który przekazał mu dalsze instrukcje. Musiał wybrać się do zaczarowanego lasu, a w lesie tym spotkał wiele niebezpieczeństw, ale oczy, których tak się przeraził, okazały się oczami małego zwierzątka, które również sprzyjało mu w drodze do królowej. Dowiedział się, gdzie znajduje się czarodziejski napój, napił się go i, i znalazł się pod znajomym drzewem. I spadło znów dla niego jabłko i pomyślał sobie, mmm, przecież ja już tutaj byłem. A potem zobaczył piękny pałac I wściekłą kucharkę, która powiedziała do niego: to król tak późno przychodzi na kolację, a wszystko już wystygło. Król siadł i zajadał spaghetti, a królowa pięknie się do niego uśmiechała, a król myślał sobie w duchu: nareszcie cię odnalazłem. I wszystko skończyło się szczęśliwie i dobrze. To była na bardzo spontanicznie wymyślona przeze mnie przed chwilą bajka. Bajka, która mam nadzieję zachęci Was do studiowania na kierunku pedagogika specjalna i brania udziału w wielu wspaniałych aktywnościach, które proponujemy wszystkim naszym studentom. Żegnam się i życzę wszystkim dobrego dnia, dużo zdrowia i zapraszam do nas.